Brutek i Superman.
Dzień dobry. Zaraz na początku chcę ustalić pewną sprawę.
W międzyczasie Łobuz,
Zaczynam teraz.
Wrocław, Bydgoszcz, Poznań, Kraków, Białystok, Olsztyn, Głogów, Koszalin, Szczecin, Międzyzdroje, no i oczywiście Poznań, Konin.
Wizualizację. Wizualizację. Prowadzące, które prowadzę przez dwa portale na ten moment, bo mam jeszcze swój plan. O, pewne osoby pewnie i te schematy znają.
Naprawdę się cieszę, że jesteście tutaj.
Ludzie retro, te czasy. Teraz jechałem do Amanieczki jakiś czas temu. No, też już. Byłem w wypowiedzeniu, ale był moment jak dla swoich tutaj chłopaków ze Szczecina.
Jutro największe święto katowicki Spodek,
O wpół do jedenastej startowałem stąd. trzysta kilometrów na dyskotekę. Z moich młodości. Tam niedaleko, bo bliżej do domu rodzinnego miałem, nie?
a za tydzień arena.
I powiem wam, że nic nie wpływa na ocenę człowieka, jaki się jest. Różne sytuacje każdy z nas w życiu miał. Prawda, panie Jarku, pani Sylwio? Państwa proszę, paniom, szczególnie tutaj, znajomych, pana Jarka, żonę, że państwo ostatni raz w życiu dzisiaj pozwolili sobie w jakikolwiek sposób napisać do kogokolwiek z mojej rodziny. Ostatni raz dzisiaj słyszałem, że jest napisane, że ja mam gdzieś przyjechać? Ja byłem u państwa. Byłem już w przeciągu ostatnich dwóch miesięcy dwa razy. Państwo mi dają swobodnie układać sprawy swoje. Życiowe, zawodowe. A dla państwa mam stworzone kanały przecież. Otworzyłem tutaj. Choćby. Są komentarze, można napisać. E-mail jest? Ciągle przyjechać? Ja tam byłem.
Żeby kochani, ktoś nie myślał, że mnie za tydzień w sobotę tutaj nie ma.
Ostatnio płakałem.
Ja naprawdę tutaj jestem.
Panie Jarku, pamięta pan? Może pierwszy raz.
Na arenie, kochani, tylko rozgrzewam
Na ogrodzie. U pana. Pan Jarek to
i wracam autobusem londyńskim.
kierowca, którym tu zaczynałem. Wiecie? Dwa i pół roku temu. I taki byłem zesrany tym cofaniem, bo jak zrobiłem prawo jazdy, męczyłem się z nim też długo. Na C I E. No? Balare? Tak. Tam na Facebooku są na pewno. Tutaj też są ludzie retro i nie ma to żadnego odzwierciedlenia.
Między innymi D J Squad,
Bo widzicie, ja mam taki przypadek.
Set It Up.
Dla pięknych kobiet z Wągrowca.
że ja sam jestem,
Od Tideja,
a tam czterdzieści osób choćby z firmy.
od Egona i od Jacka.
Cerka, bo szef wczoraj był z delegacją u mnie pod domem znowu.
Dla pary młodej.
Szef, dwójka szefów.
Zejdź na dół, proszę cię.
<laughs> To jest pierwsze pytanie do konferencji dla kierowców. Teraz się zaczyna, odbywa. Pierwsze pytanie. Jaką wiedzę posiadają kierowcy firmy mojej na temat ruchów zarządu spedycji? Jaką wiedzę mają? I proszę mieć po, rozpo, tak roztwartą głowę nad myśleniem w związku ze wszystkim, bo ja personalnie tak to się poukładało, wiecie, że jestem ofiarą, ofiarą, to państwo mi odpowiedzą, ofiarą tego czasu wspólnego w firmie jestem.
Od Egona i od Jacka.
Jak myślicie, Odegona?
Dla pary młodej.
Będę se słuchał, czego będę chciał, rozumiecie? Będę se słuchał, czego będę chciał. Puszczę sobie hip-hop za chwilę. Stanę tu na głowie. Ściągnę koszulkę, spodnie. Ale wiecie co? Nie będę nikogo krzywdził. A tym bardziej nie będę Bogiem, żeby zabierać komuś życie. Próbować zabrać komuś życie, jak ten ktoś jest odpowiedzialny pod każdym względem, jak sobie tam wymarzycie. Za dwójkę dzieci, syna siedem lat, idzie do pierwszej klasy i córki pięcioletniej. Bo jak ktoś mnie się pyta i mam się mu tłumaczyć dlaczego, to państwo może przejmą pałeczkę wszyscy po kolei. Może takie zadanie rehabilitacyjne w odniesieniu
Z pozdrowieniami Wrocławia.
do mojej osoby.
Dla Moni, Wrótka.
Burza mózgów zróbcie. Na mnie nie czekajcie, ja jeżdżę po ma- urzędach marszałkowskich, żeby być w porządku.
Najlepsze z okazji święta. Od Kozy
Być w porządku.
i najukochańszej Paulinki.
Prawda? Rodzino
Od Grzegorza i Zora.
zawodowa, być w porządku. Bo jak wam pokazywałem na wizu- wizualizacjach waszych, na moim telewizorze, który jest jedynym jaki dostępny, bo przecież nie będę latał od Monachium tam, umowy podpisywał, tutaj z powrotem do was, rzucić was znowu.
Ale tak, żeby może wszyscy zrozumieli, bo tak zachodzi taka przypadłość, że no pracowałem tu jako kierowca w spedycji ciężarówki tutaj niedaleko Penkun, e, w Penkun. Moja akurat, bo działów można powiedzieć, że krzakowych jest więcej. Und Boss, per Deutsch kurz. Du und den Junge, du weißt du von welcher Seite erstmal denken, ne? Weißt du von welcher? Was hast du gestern mir gesagt? Was du das gestern mir gesagt? Heute ist das schon angerufen nach Ministerium zu dir, ne? Weißt du? Von welcher Seite? Weißt du von welcher Seite? Und für die alle auch. Nach Ministerium. Von Seite. Nach Bundestag. Verstehst du das, ne? Wie wollt es gerade machen? Wie wollt es gerade machen? Leute hinter mir. Und das wieder weiterkommen andere. Sie, die Leute. Die Leute. Das ist die fleißige Leute vom Arbeitsseite. Und sie haben alle Herz. Weißt du? Alle kurwa Herz haben! So wie ich. Dann Zentrale. Wird testen Zentrale. Sie schlägt oder nicht? Wir testen Zentrale. Gestern war hier Personal. <laughs> Steht hinten neben mein Auto. Die Auto, das ist auch Aufgabe vielleicht. Ich muss das geben zurück. So ist Service. Das Mietenauto ist. Familien, koledzy może pomyślą, tam u kuzyna, panie Jarku, mam zaległości finansowe, pan teraz może tam niedaleko mieć.
Dla najlepszych świętujących dziś braci Szaty, Blutka i kochanej Moni.
A umówiłem się z nim, że do końca tygodnia. To czyli teraz może być już, bo piątek.
Od Dawida,
Sam będę dzwonił, bo ja nawet jakbym nie miał, to bym go tak przeprosił.
Pawła oraz z okazji imienin. Dla Giza piątej rocznicy ślubu najserdeczniejsze życzenia od Ani i Macieja z jiu-jitsu brazylijskiego.
Tak bym go przepraszał, że... Ale mam, mam. Z tej chwilówki, co brałem na paliwo. Do Stralsundu. Wiecie? Boss! No, widzicie? To, bo to też na Facebooka, to dla ludzi, oni nie wiedzą, co jest pięć. Przyjmiecie może stery informacyjne. Może ktoś do mojej mamy chce, brata? Tam? Wy skupcie się najpierw na tym.
Bo powiem pani Sylwio, że z panią się długo nie widziałem personalnie, nie? Od tego momentu chyba co... co samochód do warsztatu był ściągany, prawda? Pana Jarka, to siedziałem w Prenzlau i czekałem na... I pani tam przyjechała mnie odebrać. No, się naczekałem chwilę, ale nic, to dobry uczynek był. To były jeszcze trochę inne czasy. Nie? Nie, wiecie co? Czasy są zawsze te same. Ludzie, tylko ludzie. Coś ponaginani za mocno.
No i oczywiście od autobusa.
Wy nie wołajcie mnie nigdzie. Ja mam swoje sprawy. Urząd Pracy, kasa chorych, Sozialrentenversicherung, alle Instytucjen, vom Seite, Arbeitsamt, Urząd Pracy.
Z okazji piątej rocznicy ślubu. Od Ani, Macieja z Żywicy.
W mojej sytuacji oczywiście, że jest szpera, prawda? Takie wypowiedzenie nie daje mi żadnej możliwości ruchowej podejścia do pracy. A wy? Nie, na, nie naciskajcie na mnie już więcej. Wiecie? Nie naciskajcie. A jak chcecie się na strzelca składać, to pamiętajcie, że jest wszystko połapane. Wiecie? Wszystko jest połapane. Ja ci, panie Jarku, wysłałem ten żart niby. Pamiętasz? Na es em esie? Na Wolfa? To jest specjalna jednostka stworzona ze specjalistów myślenia. Trzeba tylko znaleźć, poszukać się w kraju, za granicą, prawda? Przelotki poustawiać na mostach, autostrad, mierzące, nowy G P S odlatujący,
Właściciel samochodu Golfa czwórki o numerach K G R N sto czterdzieści
żeby było można stwierdzić, czy spane nie jest w pracy.
pięć. Proszony do samochodu.
<laughs> Widzicie? Tak ogólnie do wszystkich. I przychodzi znowu taki moment, że ja jestem wypchnięty. Wypchnięty? Może wy powiecie ludziom, jak to jest. Wy najpierw wypowiecie się do czasu do grudnia. Do grudnia, do tamtego roku.
I później powiecie, kto z jaką świadomością wchodził w drugie moje wejście, w podejście do firmy. Ja wiedziałem w styczniu już. Wiecie? W styczniu wiedziałem. Jak przy stole z nim siedziałem. I o was wiedziałem. Wszystko. O całej próbie, o rundzie urlopów. Wszystko wiedziałem. Bo ja zawsze będę myślał, myślał. A jak już dwudziestego siódmego,
Takich chwil się nie zapomina.
nie? Marca miało być coś innego złapane. No.
Dla najukochańszej Asi
I?
i Weroniki.
A Gryfino? Tam Szwedy? Berliny?
Kochającego Rafała.
Greifswaldy? Co jest z wami? Nikt nie będzie nic pisał? Wy nie napiszecie nigdy, nie? A wiecie, że im dłużej, cokolwiek, cokolwiek czas, to dłużej, to wjeżdżamy. A kiedy wam mówiłem, że ja was zabiorę? Przecież ja od początku wiem. Zawsze. A wy nie potraficie się zmobilizować w sprawie mojego wypowiedzenia. Po czym koledze, panu Jarkowi, tyle emocji zbudowałem jednym przejazdem. Gdy bez czasu wjechał drugą turę. Kiedy to było? Z pięć tygodni temu? Tak? Bo on sobie pojechał w nockę o dwudziestej drugiej do Stralsundu. E, do Negastu, czy Nieparsu. Wiecie? Bo u nas tak jest, zaciśnięte, nie ma już kierowców. Człowiek widzi, jakie zmiany chciałby zrobić i to nawet z nimi popróbować, ale nie. Co, ja będę ciągle do was wyciągał po coś rękę, dłoń. Pani Sylwia też może wypowiedzieć się na temat grudnia, bo państwo i pan Wiesiek bardzo dobrze byli zaangażowani w informacje przekazywane o zajściu na parkingu Penkun, zatrzymaniu kogo?
Miłej Asi. Asi i Weroniki!
Kogo zatrzymaniu e? Było w Penkun? Dokonane? Moje? Jak wyglądało z państwa perspektywy? Były kartony ustawione dla was na no, anonimy? Mogliście mi napisać? To jest drugie pytanie. Kto rozwalił mój stół i zniszczył kartony? Trzecie. Kto dokonał teraz sabotażu mojego studia? Pytania na śniadanie.
Trzy? To starczy na ten moment. Ja muszę się przemieścić jeszcze. Ale co? To tak ogólnie jeszcze do wszystkich, bo to pójdzie zaraz tam. To jest teraz konferencja zaczynająca się, bo ja w ten sposób to prowadzę. Może to po, po swojemu. Jakby ktoś chciał pytać, to za dawnych lat, jak mieliśmy po dwadzieścia lat, to takie różne, to by coś z tych styli, jak się stało. Gdzieś tam w lesie, prawda? Też <laughs> nie wszyscy chcieli wtedy się spotkać ze mną. Tylko tutaj już mamy prawdziwe, tam sobie staliśmy i się żartowaliśmy sobie. I zawsze odjeżdżaliśmy do domu wszyscy. A tutaj? Tutaj są prawdziwe dzieci były. Są! Prawdziwe emocje moich bliskich. Wy pomyślcie. Może auto mi to odkupicie od firmy Rent a Car? Wszyscy? Na początek? Ja wiem, że wy i tak nic nie zrobicie. Ja zrobię za was. Pamiętajcie. Ja zrobię za was. Wszystko. Jak zawsze. Może propozycja podejścia do pracy. Macie? Ja mam tu swoją inną wizję. Mam dużo wizji. Mam zapytanie z M S Z-ów innych krajów o pewne swoje wystąpienia. Tak? A wy nigdy nic z tego nie chcieliście zabrać. A mam takie e, wizualizacje, w których pokazuję, jak siedzę w domu, w mieszkaniu, u kuzyna, tam, bo mi też oddał klucz, żebym mógł popracować, to założyłem takie czarne okulary, bo wy lubicie, jak ja noszę okulary, nie? <laughs> Nawet na nocki miałem kupione, żeby było mi lżej jechać. No, od żony. Każdy mi powie, napisze, jak to widzi. Jak to widzi. Najpierw do grudnia. A ty, zmienniku mój, mój teamie, ty napisz mi całą historię. Od początku, najlepiej. Tak jak ty to widzisz. Ze swojej perspektywy. Co?
Mi to właściwie szkoda takiego czegoś. Co się kurwa może z człowiekiem stać w taki sposób? Co? Powiedzcie mi, jak można w ogóle w ten sposób być Bogiem i próbować? Jak można tak żyć? W sposób świadomy, czysty, dwa razy. Zabieracie, co wam puściłem za piosenkę z pęką. Dzieciach moich, jak mi śpiewają? Tak? To pomyślcie, ja się odezwę, bo jeszcze mam spotkanie.